Dzień dobry wieczór, ja jestem Kredson i witam Was, kochani, w pierwszym odcinku takim poradnikowych, poradnik dla początkujących. Oczywiście najlepiej moim zdaniem zaczynać rogalem, bądź też możecie zaczynać barbarianem, czym tam wolicie. Barbarian, ewentualnie jeszcze Bard, który ma perki. Najważniejszy perk dla mnie jest to oczywiście Trap and Locks, czyli oczywiście będziecie mogli otwierać wszystkie zamki, jakie są tylko i wyłącznie dostępne. Druga ważna rzecz, jeżeli jesteście nowi, tutaj klikacie Accept All, odbieracie sobie misje i wykonujecie je. Mi zostały chyba dwie czy trzy misje już. Druga rzecz, tutaj oczywiście macie perki, ja używam Raptura, który jest bardzo dobry moim zdaniem do farmienia i do i aktualnie do P V E, czyli do walczenia z mobami. Druga rzecz najważniejsza, po wejściu do gry wchodzicie sobie w merchanty. Tutaj macie wszystkie merchanty, które możecie sobie na spokojnie obczaić. Jeden z najważniejszych merchantów jest to ten chłopok, który tego nie będziecie mieli ustawionego, także najlepiej sobie kliknijcie ognisko, ustawiamy sobie Save Base Gear, Equip i tak, wchodzimy sobie, moim zdaniem na początek wejdźcie sobie, dwadzieścia dziewięć gearu mam? Dobra, jakiś tam Castylion mi został. Wchodzimy sobie na gobliny. Gobliny, jeden z najłatwiejszych chyba dungeonów dla początkujących. Także wchodzimy sobie na gobliny. Jesteśmy już załadowywani. Oczywiście. I co? Opieramy się tylko i wyłącznie na otwieraniu skrzynek, na biciu mobów i zbieraniu wszystkiego, co nam wpadnie w ekwipunek. Wynosimy wszystko. Na początek wszystko jest nam potrzebne. Zobaczcie. Niebieska pota na, zielona prota, pota na prota. I goblinki. I, oj, i teraz drugi combo. Ten goblin ma różne kombinacje. Na początek oczywiście będziecie się wywracać pięćdziesiąt razy albo i też trzydzieści, w zależności od tego, kto szybko załapie kombinację. No i zobaczcie, mamy tutaj mimika. Też się może zdarzyć tak, że ze skrzynki może nam wyczarować taki mimik. Coś jak książka w Harrym Potterze. Zobaczcie, mamy ząbek, zabieramy go. Jest to taki, ja go nazywam ulepszaczem. Mamy goblina z tarczą, który robi pojed-, Jak on mnie sięgnął? No i ma takie różne kombinacje. W sumie to ma tylko jeden atak taki base setowy. I zobaczcie, wszystkie pułapki, które są aktywne, podświetlają nam się na czerwono. Plus do tego Tutaj mamy skolopendrę. Też pokażę wam, gdzie najbardziej skupiać się, jak będziecie się respić. Tak, tutaj macie golden chesty bodajże dwa. Jeżeli fajnie się zrespi. Możliwe, że będą trzy na cave altarze. Kolejna rzecz, tutaj często się też ludzie respią. Tutaj macie goldena bądź liona. Tutaj macie, tutaj macie też fajne skrzynki, tutaj macie też kopalnię, więc jeżeli ktoś tak bardziej ogarnie sobie giereczkę, to można oczywiście sobie kupić kilof i kopać rudę, którą możecie sprzedawać. Bądź też możecie, kochani, craftować sobie itemki. Craftowanie itemków spoko, bo naprawdę fajnie można sobie przyrobić na tym. Nie wiem jak w tym sezonie, bo jeszcze tego nie sprawdzałem, ale w poprzednim sezonie było tak, że od razu pokazywały wam statystyki to, co wykraftujecie. No i trafiło mnie. Dobra, skolopendra padła. No i mamy surge'a. Co kur? Dobra. Yy, nie wiem. No nie wiem, co to było. Bardziej wypadek przy pracy. Nie wiem, czemu tyle H P mi zabrało na hita, ale ze skolopendry naprawdę fajne itemy potrafią wypaść. No i tak jak mówiłem, zobaczcie, zrespiliśmy się w tym miejscu i zaraz wam pokażę. Albo będzie tam Golden Chest, albo będzie tam Lion. Na Goldena jest chyba dwadzieścia pięć procent szans, że Golden się zrespi. Albo trzydzieści, coś takiego. Ogólnie jest albo trzydzieści, albo dwadzieścia pięć procent szans, że zrespi się Golden, albo zrespi się... Oczywiście te moby tłuczemy. Tu jest, o, mój ulubiony topornik. Już nie pamiętam, jak było, było z tymi procentówkami, ale z procentówkami było coś takiego, że... O, zobaczcie. Niebieski item oczywiście zabieramy, bo są to goldy dla nas. Budki sobie podmieniamy. Też na początek y, patrzcie sobie na te atrybuty. Ulepszacz. Ja nazywam to ulepszaczem. Tutaj nie mamy nic ciekawego. I schodzimy tutaj do takiej dziury. I w tej dziurze, zobaczcie, ja już widzę goldena, który jest otwierany na lockpicki, ale tutaj mamy kolegę.
Mamy tu maga, który rzuca sobie... Nie! No Lipton Tipton, bo użył takiego protekta. No, kolego. Dobra. To też zabieramy. Fajna rzecz. Jeżeli wbijemy dwudziesty poziom, oczywiście odblokowuje się nam. Najlepiej trafiajcie w te czerwone kółko. No i zobaczcie, mamy fajne. Mamy to. No, budków nie zabieram. Ale to jak najbardziej sobie wezmę, bo to coś tam kosztuje. E, Spearman ma taki atak do przodu, z którym odskakujemy i ma taki właśnie zamach. Oczywiście udało mi się już wbić piąty level, dlatego też dodałem sobie Poison Weapon, gdzie przy każdym uderzeniu, zobaczcie, tu, tu jest albo kusznik, tutaj się respi albo kusznik, albo łucznik. Kusznik jest dla mnie łatwym mobem, bo on trafia tylko raz i później pół godziny przeładowuje kuszę. No i co, wariaty, to by chyba było to na tyle, nie? Tu będzie Lion zwykły. Dobra, yy, tak jak mówiłem, też nie pamiętam, czy mówiłem, czy nie. Zobaczcie, lepszy rapier podmieniamy. To do questa, to zabieramy. Yy, to nam niepotrzebne, to możemy wziąć, bo moim zdaniem później będzie to potrzebne do questa. U Treasura, standardowo jak to na każdym sezonie. Yy, dubeltuwa. Weźmy sobie dubeltówę, daje nam to jakieś tam agility. Zawsze się przydaje. Tutaj kolejny topornik i dwie duże skrzynki. No ale dlaczego ty używasz tego skilla, którego nie trzeba? Tutaj widzę już chłopaki się biją. No i tu mamy kolejne itemy. No najlepiej właśnie wchodzić w interakcję. Zobaczcie. Tu cyk, zabieramy. Tu otwieramy. Dobra, ja nie będę wam już bardziej tutaj zanudzał. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście w komentarzach poproszę. No i tutaj ktoś był. A nie byłem to ja. Także możemy jeszcze pójdziemy na jakiego fighta. Może coś się uda. Ale tu już bardziej obstawiam, że ktoś sobie już wyszedł do wyjścia, niż jako miałby Tak, tutaj już ktoś po prostu chyba oczyścił sobie dróżkę do, do wyjścia. Także ja też się udaję do escape'a. Zachowam te itemy, które gdzieś tam sobie nadrobiłem. Dziękuję za oglądanie. Jak chcecie jakąś serię z tego rogala dalej pokazywać i tak dalej, gdzieś tam grać, wbijać te levele, robić jakieś buildy, nie buildy, to dawajcie znaka. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał się przydał. A jak tak, subskrybencję i taktyczny komentarz i yo!